4, 3, 2, 1, ogień.
Oż kurwa.
Kurwa. 150, lewy 4, do lewy 5. 20, prawy 3 plus, do lewy 4. 30, prawy 4 przez most. 50, lewy 3, trzymaj.
Szybciej mi czytaj.
20, lewy 6 przez szczyt.
No!
30, prawy 5, 50, prawy 4, 50. Lewy 3 przez most z uwagą. 50, prawy 5, do lewy 3, 50, lewy 5, trzymaj.
No co kurwa?
20, szykana od lewej.
Szykana! O!
20, prawy 4, zacisk przez most. 100, ostroga od lewej.
Kurwa.